Witam wszystkich miłośników kolei. Dedykuję to dla mojej narzeczonej Klaudii i dla kolegi Radka Buraka Rzeszowa, który idzie właśnie na maszynistę pojazdów trakcyjnych do kolejówki do Krakowa. Przede mną stoi lokomotywa elektrowóz, popularny elektrowóz E T dwadzieścia dwa, w skrócie, w skrócie lokomotywa elektryczna towarowa spółki P K P Cargo. Jest popularnym bykiem. E T dwa przez miłośników kolei jest nazywanym, na, nazywanym jest bykiem. Dwa pantografy opuszczone ma. Kabina A, kabina B. Silnik cylindryczny. Wózki. Składa się z dwóch wózków dwunastoosiowych. Z kół dwunastoosiowych się składa. W sobie ma obwód główny, przetwornicę, piaskownicę, sprężarkę. Pantografy ma w stylu rombów, bo bez prądu nie pojedzie. Tak wygląda cały Ełk. Stacja Ełk powstała i tam dworzec jest. Stacja Ełk powstała w latach trzydziestych dziewiątych, w, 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 w latach trzydziestych był nazywany Ełk po rusku. Nie wiem, właśnie nie, wiem, nie, nie wiadomo jak się kiedyś nazywał. Sieć trakcyjna powstała w latach w latach dziewięćdziesiątych już, bo w osiemdziesiątych, w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach nie było jeszcze trakcji. I właśnie jeździły takie pojazdy jak parowozy, jak i lokomotywy S P czterdzieści pięć. Tak wygląda cały, cała stacja Ełk. Przede mną stoi elektrowóz E P zero siedem, popularny. Popularny, siódem, naz-, nazywany przez miłośników kolei siódemką. O, on jest prototypem z, z, właśnie zbudowany z E U zero, z lokomotywy E U zero sześć i lokomotywy elektrycznej E U zero siedem. W latach, w latach pięćdziesiątych właśnie z Anglii sprowadzone pierwsze E U zero siedem, E U zero sześć, a w latach W latach yy, pięćdziesiątych, osiemdziesiątych właśnie E U zero siedem był produkowany. I to jest, i tak wygląda, yy, po, i tak wygląda lokomotywa E, E P zero siedem spółki P K P Intercity. W sobie ma piaskownicę. Składa się z, ośmiu, z, z dwóch wózków z ośmioosiowych właśnie. Dwa pantografy przednie i tylne ma. Dwa pantografy ma przednie i tylne. Kabina maszynisty A, kabina maszynista B. I to na tyle. Taki, tym, takim pojazdem trzeba naprawdę się nauczyć. A tam stoi przede mną lokomotywa S M cztery dwa sześć D G. sześć D G. Produkowana już w latach dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące dwanaście, czy nawet trzynaście, nie, nie wiadomo. Po prostu przerobiony został z lokomotywy S M czterdzieści dwa z, ze starej na nowej. Z lat, oś, z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Przez stację Ełk przejeżdżają pociągi jak T L K, dwa tanie linie kolejowe do Białegostoku, do Gdyni i do Katowic. Osobowe przeje-, przejeżdżają przez, do Olsztyna z Ełku idą i do Białegostoku z, do Białegostoku z Ełku. Uj tam.